Księża kapelani, panie i panowie, panowie kadeci. Chcę mówić o patriotyzmie, zjawisku, bez którego nie ma narodu i państwa. W szczególności nie może istnieć naród polski z racji tego wszystkiego, co nas w historii spotkało. Święta miłości kochanej ojczyzny czują cię tylko umysły poczciwe. Tak zaczyna się hymn Akademii Rycerskiej, która powstała u schyłku pierwszej Rzeczypospolitej, kiedy, wtedy, kiedy Polacy robili wszystko, aby państwo przed zagładą uratować. I wtedy narodziła się idea stworzenia szkoły, szkoły rycerskiej, rozumianej jako szkoły, która kształci nie tylko żołnierzy, która kształci obywateli, która kształci patriotów, która wykształci ludzi, Rzeczpospolita będzie się mogła oprzeć. Taki był początek również służby kadeckiej, panowie. Taki. Jesteście spadkobiercami tej tradycji, tej wielkiej tradycji, z której wiemy, że kadetami byli chociażby ktoś taki jak Tadeusz Kościuszko, nasz bohater narodowy. A więc jest to piękna tradycja. Święta miłości kochanej ojczyzny czują cię tylko umysły poczciwe. Miłość ojczyzny. Patriotyzm. To słowo pochodzi przecież od łacińskiej patrii, ojczyzny, a patria od pater, od ojca. Zobaczcie. Miłość do ojczyzny zaczyna się w tym miejscu i zaczyna się nasze życie każdego z nas jako człowieka, gdzie jest rodzina, gdzie jest najbliższe otoczenie. To, co jest dla nas najważniejsze. Moi bliscy, ojciec, matka, rodzeństwo, krewni, otoczenie, w którym czuję się bezpiecznie, dobrze, w którym wzrastam. Ta miłość zaczyna się rozszerzać. Cóż to jest owa ojczyzna, którą mamy kochać? Pewnie każdy to przyzna. To jest ziemia i ludzie. Ale czy każdy kawałek ziemi na świecie? Czy każda grupa ludzi? Nie.
Jest ziemia, na której czujemy się, do której czujemy się szczególnie przywiązani. Nie musimy fizycznie mieszkać, ale jeżeli przyjeżdżamy tam, to mówię, jestem u siebie, jestem w Polsce. I są ludzie, którzy mimo że nie są moimi krewnymi, są mi bliżsi niż inni. Kiedy słyszę mowę, polską mowę, kiedy jestem za granicą i słyszę tę mowę, to wiem, że jest to ktoś bliski, chociaż to może być dla mnie człowiek obcy, tak? Ale jest bliższy. Dlaczego? Dlatego, że mówi moim językiem. To jest język, który inny niż mówią nim inni ludzie. Co nas łączy? Dlaczego dzieje się tak, że określony kawałek na kuli ziemskiej jest moją ojczyzną, naszą ojczyzną? Dlaczego dzieje się tak, że określona grupa ludzi to są moi bliscy, to są moi rodacy? Dlatego, proszę Państwa, że mamy coś jeszcze. Mamy wspólną historię i mamy wynikającą z tej historii tradycję, bo tradycja to jest właśnie rezultat tego, co się w historii z naszą ziemią i z moimi rodakami zdarzyło. Zastanawiali się uczeni i są tego typu rozważania, w zasadzie po co żyjemy? Co to jest to nasze życie? No, na pierwszy rzut oka, przeżyć w miarę wygodnie, w sposób niezagrożony, być w dostatku, zdrowym, ale przecież w ten sposób też chce przeżyć zwierzę. Czym się różni człowiek i byt człowieka? Ano od tego, proszę Państwa, panowie kadeci, że człowiek w swoim życiu chce coś ważnego zrobić. I historia, nasza historia pokazuje, co my jako naród w przeszłości robiliśmy i do czego jesteśmy w sposób szczególny przeznaczeni. Włożyliście panowie mundury. To są ważne mundury, dlatego, że włożyliście je jako Polacy. Nie dlatego, że was ktoś do tego zmusił. To jest wasz wybór. Włożyliście polski mundur. A wojsko polskie ma dewizę. Ta dewizja brzmi: Bóg, honor, ojczyzna. To jest, proszę panów, wynik naszej tradycji.
Polak, jeżeli chce być żołnierzem, to ma kochać ojczyznę, wykonując to zadanie z honorem i pamiętając o tym, że ten honor jest związany z wiarą. Rycerstwo kiedyś, ruszając w bój, śpiewało Bogu Rodzice, tak? Państwo polskie, kiedy powstało, wiązało się i związało się z wiarą. I nie da się, proszę Państwa, oddzielić tych wartości. Jeden z polskich uczonych, profesor Feliks Koneczny, w swoich badaniach nad cywilizacjami, człowiek, który nie jest zbyt popularny w naszym świecie obecnym, naukowym i nie tylko naukowym, ale człowiek, o którym niemiecki profesor powiedział, znawca zagadnienia, że był to najwybitniejszy umysł dwudziestego wieku. Otóż profesor Koneczny powiedział, że naród polski w swojej historii, swojej tradycji wybrał pewien sposób postępowania. Mianowicie uznał, kierując się zasadami wiary rzymskokatolickiej, że działalność publiczna, albo mówiąc współcześnie polityczna, musi być poddana rygorom moralnym. To znaczy, polski polityk, jeżeli chce być politykiem polskim, to nie może postępować według zasady, że cel uświęca